Witam. <clears throat> Nie patrzcie na to, jak ja jestem ubrany, tylko słuchajcie tego, co ja chcę powiedzieć. Francuska prokuratora na podstawie czarnych skrzynek z samolotu, tego, który się rozbił o góry, stwierdziła, że drugi pilot popełnił samobójstwo i zabił 149 osób, no i sam zginął. I ja tak myślę, no, czasami ja myślę, skoro kapitan nie mógł się dostać do kokpitu i próbował dostać się i kodem i otworzyć drzwi, i później starał się wyłamać. <clears throat> Nie dało rady. I tutaj pomyślałem, czy można byłoby na przykładzie tabletu otworzyć drzwi do kokpitu. <clears throat> Dlaczego na podstawie tabletu? Wiecie, że od niedawna mam tablet, no i czytam instrukcje i wszystko. I jest możliwość zablokowania tabletu zdalnie. Czyli w komputerze mam też wpisany coś tam, wpisuję, niedokładnie wiem, bo jeszcze tego nie próbowałem, wpisuję kod coś i blokuję tablet. Gdyby mi ukradli, gdybym go zgubił, a mam tam jakiekolwiek dane, mogę go zablokować zdalnie. I tu mi się wydaje, ale to już od tego są mądre głowy, które produkują samoloty i wszystkie zabezpieczenia, czy nie można by było otwierać kokpitu, jeżeli obsługa, czy kapitan, czy stewardesa nie może się dostać kodem? Czy nie można byłoby otworzyć kokpitu z ziemi? Jakiś sygnał wysłać, no nie wiem, nie wiem, jak to określić, ale z ziemi otworzyć kokpit. Skoro ja zdalnie mogę zablokować tablet, to dlaczego zdalnie nie można otworzyć kokpitu? Tylko od tego są mądre głowy i niech nad tym myślą. Ja to jestem tylko widzem takim, co się dzieje na świecie. Słuchajcie, i jeszcze tak, jak ja myślę, jak ten pilot popełnił samobójstwo, Przecież oni mają przed każdym lotem badania i wcześniej badania. Mi się to wydaje, czy to czasami nie było tak, jak słychać wiele razy o rzeczach, że ktoś zabił <clears throat> rodzinę, tam żonę, teścia, teściową i dzieci, a na przesłuchaniu powiedział, bo usłyszał głos, masz ich zabić. Czy jakieś kiedyś to było w Gdyni, ale to bardzo dawno temu, z 15 lat temu, 75-letni facet szedł po ulicy, wyciągnął nóż i zabił obce dziecko w wózku. I to samo mówił na przesłuchaniu. A usłyszał taki głos, że trzeba zabić. Właśnie i tak myślę, nie staję w obronie tego pilota, nie znam człowieka, żal mi tych ludzi, wszystkich, co zginęli. Nie jedną łezkę za nich popuściłem. Szkoda mi wszystkich, jestem miękki w takich tragediach. I się zaraz rozklejam. I słuchajcie, czy ten pilot też głosu nie usłyszał? Zablokuj, zabij. Czy ja wiem? Ale to jest nieważne. W tym filmie to jest ważne to, czy jest możliwość otwierania kokpitu z ziemi. Kod jakiś z ziemi, tak jak jeszcze raz mówię, niech myślą o tym mądre głowy. A rodzinom wszystkich, którzy zginęli, szczere wyrazy współczucia. Zmarli niech spoczywają w pokoju. I to jest wszystko, co chciałem powiedzieć. Niech ludzie myślą o otwieraniu kokpitu z ziemi. Cześć.